Wiele rzeczy potrafię zrobić, natomiast większość tych rzeczy lepiej ode mnie robią moi fachowcy. Natomiast albo w sytuacjach, kiedy rzeczywiście jesteśmy bardzo do tyłu z czasem, to wtedy są wszystkie ręce na pokład. Natomiast nie, generalnie chyba no, nie bawiłabym się elektryką, bo już kiedyś się bawiłam i spadłam ze stołu. <laughs> Zobaczyłam tylko ciemną, ciemną plamę na suficie, kiedy tam próbowałam lampę jakąś e, montować. Natomiast nie, no chyba bym się podjęła większości rzeczy. Jak trzeba, to trzeba. Ja jestem z tego pokolenia, które robi po prostu to, co musi. Ja w czasie pandemii cały czas remontowałam, siedziałam u siebie w domu na Warmii. E, Zachowywałam ścisłą kwarantannę. To był ten czas, kiedy było mało zakażeń, a dużo obostrzeń. I zasadziłam mnóstwo kwiatów, zrobiłam remont łazienki, przemalowałam ją, zrobiłam remont pokoju <laughs> gościnnego, przemalowałam jakieś tam szafki, wycięłam dziury w tarasie, zasadziłam tam hortensje. No generalnie cały czas coś robiłam, dużo gotowałam. I, i to był taki czas, który, hmm, który był dla mnie dobry. To znaczy, to był taki czas oddechu i taki czas y, rzeczywiście prostych życiowych rzeczy, które są bardzo przyjemne i na które na co dzień nie mam czasu.